Tym razem udało nam się zaprosić przed kamerę zawodnika wagi ciężkiej, czyli jedynkę z Wielkopolski, pana Piotra Liroya, Liroya Marca.
Tak jest, no waga ciężka, już trochę mniej wagi, ale psychologiczna waga ciężka.
Chciałem pana zaprosić do takiej zabawy, gdzie wpisze pan, zabawi się pan we wróża, jaki wynik Konfederacja osiągnie podczas wyborów do Unii Parlamentu. Zrobi pan to w tajemnicy, żebyśmy tutaj uniknęli mhm. propagandy. Kopertę zamkniemy, otworzymy w czasie wieczoru wyborczego. No i może wygra pan główną nagrodę, jeśli pan trafi, a jeśli pan mocno przestrzeli, to będziemy się śmiali głośno.
Dobrze.
I może jeszcze jakieś przesłanie, które odczytamy podczas tego wieczoru wyborczego. Ja nie patrzę.
Czyli wpisać procentowo, ile będziemy mieli?
Tak, tak, dokładny wynik, nie przedziały. Pan Piotr Liroy Marzec, wiem, ponieważ obserwuję jego profil facebookowy oraz przeczytałem nawet jego książkę Autobiografia. Jest fanem sportu walki. Moje takie drugie pytanie, jak tylko skończy pisać będzie, czy Mamed Chalidow, czy, czy kickbokser Piotrowski. Tutaj poszło w ręce naszego asystenta. Panie Piotrze, jest pan fanem sztuk walki, troszkę chcemy odejść od polityki. Mamed Chalidow czy, czy, czy Piotrowski?
Zdecydowanie Piotrowski, zdecydowanie, zdecydowanie Piotrowski.
Słync.
Niesamowity wojownik. Po prostu tu, tu mógłbym same pejany na temat Piotrowskiego wygłaszać. Ja jestem starym zawodnikiem taekwondo i mimo że z kickbox, kickboxu nie uprawiałem, bo uprawiałem karate, judo i taekwondo wiele lat, tak Piotrowski zawsze był dla nas ikoną. Dla, dla wszystkich ludzi, którzy chyba uprawiają sporty walki albo się interesują sportem, no to niesamowita postać. Chylę czoła, naprawdę wielki, wielki wojownik.
A teraz coś pan się rusza?
Cały czas się staram ruszać, całe życie w sumie się <laughs> ruszam, że tak powiem. Dzieciaki moje też się uczą tak naprawdę od dzieciństwa tego, że należy ćwiczyć, należy uprawiać sporty, więc my rodzina raczej sportowa, wszyscy. Dzieciaka od kiedy pamiętam, od pierwszego, nawet jak chodziłem na siłownię, to dzieci z nami chodziły, także my tak sportowo, kolega też tutaj mistrz karate, Arnold Classic właśnie wygrał, też polecamy. W Polsce mało się mówi o karate, a tutaj reprezentant karate Kyokushin, Polak Puzon, Tomek Puzon Yamaki. Także poznajcie naszego kolegę.
Dziękuję bardzo.
To są właśnie mistrzowie, jadą, niewielu zna ich.
Piotr, dziękuję Ci serdecznie za właśnie za, za promocję ma, y, Marka Piotrowskiego, bo to jest legenda nieporównywalna, cały szacunek dla Mameda Chalidowa, jednak y, tej legendy jak Marek Piotrowski i tyle co zrobił dla ojczyzny, dla Polski, to nikt go nie pobije nigdy.
Dokładnie.
Dziękuję bardzo.
To mówił mój kolega Tomek Puzon, Yamaki.
Czyli udaje się panu zachować dobrą kondycję fizyczną, bo czasami możemy zobaczyć, że człowiek, który pójdzie do Sejmu, niejako tak troszeczkę widać, że w tych ławach poselskich...
Tak, to jest prawda. Mają, mają raczej często właśnie jest opuchlizna brzuszna z uwagi na cięż, ciężką pracę w Sejmie. Tak jest, ale coraz więcej osób widzę na siłowni w parlamencie. Coraz więcej osób na tej siłowni w Sejmie się pojawia tam. Niektórzy oczywiście tak świrują, trochę tam przychodzą niby te, ale ćwiczą. Widać, że idzie sezon, bo coraz więcej osób jest. Nie tylko sauna widzę, ale też coś tam podnoszą, przynajmniej jakieś małe ciężarki. Także w Sejmie coraz więcej osób chyba zaczyna doceniać ruch, no bo przy takiej opuchliźnie no, trudno będzie nawet na głosowania dojść w wypadku niektórych.
To jeszcze taki poruszę wątek, który nie jest eksponowany w pańskiej osobie. Ma pan znajomych wysoko notowanych, bogatych ludzi, Elon Musk i inni, z którymi się pan spotyka. Czy to jest tajemnica, czy od, odkryłem jakąś tajemnicę, czy...
To duże słowa, że się spotykam, ale, ale tak znam wielu ludzi, no bo po, całe życie podróżuję, poznaję głównie środowiska te naukowo-kulturalne, a one są związane z różnymi rodzajami biznesów, dzisiaj nowymi technologiami szczególnie, a nowe technologie leżą mi na sercu, bo nie będzie Wielkiej Polski bez e, rozwoju nowych technologii. W tej chwili rząd i Unia Europejska dość mocno blokują nasz rozwój w tej kwestii. My na szczęście, miałem dwa dni temu też rozmowę z ludźmi, którzy się zawodowo zajmują, są w branży I T od dawna. Rozmawiam często z ludźmi młodymi, którzy dzisiaj mają duże firmy międzynarodowe. Martwimy się o to, jak rząd dzisiaj prowadzi swoją politykę związaną z nowymi technologiami. Więc już tak kończąc ten wywód, czy znam, jak często się spotykam, staram się spotykać z wszystkimi ludźmi, którzy mogą, którzy dzisiaj się orientują w tym, jak nowe technologie mogą pomóc w rozwoju państwa polskiego. Namawiam ich bardzo często w rozmowach do tego, żeby nas wspierali, żeby razem z nami budowali nowe technologie, nowe aplikacje, które pomogą Polakom się zjednoczyć, pomogą nam walczyć wspólnie też w sieci. Więc dużo ludzi tych się przyłącza. Zresztą ta kampania też do Europarlamentu jest oparta o ciekawych ludzi z nami związanych, którzy zajmują się nowymi technologiami. Stąd pozna-, pozdrawiam firmę KingsUp, która nam pomaga z, właśnie z social mediami. To są nowe rzeczy, które się pojawiają w przestrzeni politycznej, tego do tej pory nie było. Staramy się z tego korzystać, tym bardziej, że jako skuteczni często mówimy o tym, że dla nas bardzo ważny jest e-voting, partycypacja elektroniczna, więc my chcemy sami też pokazywać, że nie tylko mówimy o tym, ale też wdrażamy u nas. Stąd też u nas aplikacje, które się teraz pojawiają w Konfederacji, pojawia się wiele nowych technologicznych ciekawostek, które mają nas przybliżyć Bardziej nas przybliżyć zwykłym obywatelom, ludziom, którzy chcą na, na co dzień wspierać idee propaństwowe, więc technologie nowe, tak, znajomości jak najwięcej. Uważam, że powinniśmy po prostu prowadzić jak najszerszy dialog z różnymi państwami, a szczególnie z tymi ludźmi, który, którym jest, którzy patrzą na nas tak naprawdę bardzo ciekawym okiem. Elon Musk, cała reszta ludzi elity tej, która się zajmuje, zajmuje nowymi technologiami, naprawdę im jest znana Polska i to, co w Polsce się dzieje, choćby nawet z tego powodu, <clears throat> wspominając pana Elona Muska, tutaj pomysł cały związany z Hyperloop i naszą polską załogą, która jest na Politechnice Warszawskiej i Wrocławskiej. Mamy niesamowitych specjalistów, staram się ich wspierać, staram się zorganizować, organizować spotkania wewnętrzne w, w Sejmie z tymi ludźmi, podkomisje. Wokół tego się skupiają dzisiaj. Ciekawy projekt Polska Wodorowa, bo nie tylko samochody elektryczne, ale tak naprawdę pomysł z Polską Wodorową i napędem wodorowym w Polsce i w Sejmie szczególnie, to jest ostatnio ciekawy temat. Także dużo, dużo się dzieje w tych kwestiach. Znajomości staram się zachowywać, staram się z ludźmi prowadzić dialog jak najszerszy i to nie jest związane chyba z upodobaniami politycznymi, bardziej z przyszłością świata, a w tym miejscem Polski w tym świecie nowym.
A bo jeszcze takie pytanie w sumie zasadnicze, na ile państwo powinno się angażować w, w to, w rozwój technologiczny kraju? No, ja tutaj powiedzmy nawiązuję do rynku gier komputerowych.
Dla mnie y, ogólnie to po, przede wszystkim państwo w ogóle nie powinno, najlepiej to powinno się w ogóle wspierać tylko i wyłącznie, bo y, rynek sobie poradzi. Ja jestem za wolnym rynkiem, jestem za tym, żeby po prostu nie przeszkadzać y, odkrywcom, ludziom, którzy się y, zajmują nowymi technologiami, ludziom y, tej branży, żeby po prostu nie przeszkadzać. Tak zresztą jak każdej y, branży. Jestem za wolnym, wolnym rynkiem, wolnym handlem. Państwo powinno jedynie jak już to y, wspierać w tych momentach, kiedy y, taka, powiedzmy, takie wsparcie jest potrzebne. Natomiast na, na co dzień e, niestety państwo polskie w tej chwili, przynajmniej te rządy dotychczasowe, raczej nowe technologie blokują. Wolałbym, żeby w ogóle się tym nie zajmowali, żeby zostawili jak najprostsze zasady dla przedsiębiorców, żeby mogli sami pokazywać. A dzisiaj obserwując polskich przedsiębiorców z rynku, szczególnie nowych technologii, jeżeli rząd by się im naprawdę i pomysły rządowe nie, nie, nie z brudnymi palcami nie wciskały pomiędzy to, co robią, to myślę, żeby byli wielce szczęśliwi. Więc państwo polskie w ogóle nie powinno się, powinno wspomagać, jak już te, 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 tą, te nowe technologie u nas, te wszystkie firmy, natomiast na, na pewno nie powinno robić nic przeciwko nim, jak w tej chwili to się dzieje, więc
Pan Piotr Liroy Marzec jako wolny rynkowiec, to lubimy.
pozdrawiamy serdecznie.